Witam, dobry wieczór. Wieczór po maturze z informatyki. Tak jak obiecałem, może parę rozwiązań zadań mam dla Was. Sorry, że tak późno, ale no dopiero teraz wyrobiłem się do domu. Słuchajcie, dwa pierwsze zadania. Pierwsze, cyfrowe dopełnienie. Jedziemy szybko, potem może to zmontuję, a może tego nie zmontuję, bo się spieszymy, nie? Cyfrowe dopełnienie. Co to jest? W informatyce jest takie coś jak dopełnienie dwójkowe, ale tutaj mamy dziewiątkowe. No to cóż, jak mamy jakąś liczbę 1, 2, 8, 9, to jej dopełnieniem dziewiątkowym będzie liczba jaka? 8, 7, 1, 0. Dlaczego? Bo każda cyfra, żeby obliczyć dopełnienie, to trzeba po prostu od dziewiątki odjąć tą cyfrę, nie? Czy z jedynki zrobi się 8, a z dziewiątki zrobi się 0. Z dwójki robi się 7, nie? To jest bardzo prosta, bardzo prosta operacja. I teraz jest pytanie, jaka będzie na przykład największa możliwa różnica między liczbą a jej dopełnieniem? Jaka jest w ogóle największa liczba, którą można w ten sposób zapisać? Tam jest powiedziane, że pierwsza cyfra, najbardziej znacząca cyfra jest większa od 0 i mniejsza od 9, czyli od 1 do 8, nie? Czyli tutaj mamy od 1 do 8, a potem już wszędzie mamy od 0 do 9. No słuchajcie, to najmniejsza liczba jest 1, 0, 0, 0, a największa jest 8, 9, 9, 9. No i po prostu twierdzę, że różnica, wartość bezwzględna tej różnicy tutaj właśnie będzie największa. Bo chodzi nam o to, żeby różnica między tymi poszczególnymi cyframi była jak największa. Tutaj maksymalna to jest 7, a tu wszędzie indziej jest 9. Więc 7, 9, 9, 9 to ta największa różnica. Najmniejsza różnica. Słuchajcie, znowu chcielibyśmy, żeby każda cyfra różniła się jak najmniej od swojej odpowiedniczki. Czy ta różnica może wynosić 0? Po mojemu nie może, ponieważ jeżeli jest liczba i jej dopełnienie do dziewiątki, no to one w sumie powinny dać dziewiątkę. A jakby dziewiątkę podzielić na pół, to wyjdzie 4,5, więc 4,5 mogło być taką cyfrą, która w dopełnieniu daje 9. No to jest bez sensu oczywiście. Mówimy o całkowitych. Więc możemy mieć 5 albo 4. Mniejszej różnicy no nie będziemy mieć. Dlatego na przykład liczba 5, 5, 5, 5 albo i 4, 4, 4, 4, to te różnice tu są najmniejsze, one wynoszą 1, 1, 1, 1.
Tam jest powiedziane czterocyfrową najmniejsza, żeby różnica była największa. No, mówię, zera tutaj nie otrzymamy i nigdzie nie otrzymamy zera w tej liczbie, ponieważ no, one nie mogą się różnić o zero. Tutaj największa, tak. To jest moja odpowiedź. 1 i 2. Fajno. Jedziemy dalej. Druga część była bardzo ciekawa. No bo tak, zróbmy sobie to na piechotę, nie? No tak jak tutaj. Mamy jedynkę, dwójkę, ósemkę, dziewiątkę. No wystarczy, że policzymy zawsze 9 minus x, nie? No i wyjdzie nam tutaj 8, tutaj 7. Tylko że oczywiście 1 i 0. Tylko że no, żeby tak to liczyć, to musielibyśmy mieć taką tablicę, nie? W której byśmy powiedzmy t od 1, 2, 3, 4. Musielibyśmy tą liczbę sobie rozbić na taką tablicę. No nie będziemy z góry znali jej rozmiaru. Teoretycznie, bo praktycznie wiadomo, że działamy na liczbach całkowitych, które no jak dobrze idzie, to mają powiedzmy longi, mają 9 cyfr znaczących 4 miliardy. A ja zaproponuję trochę inne podejście. Zauważmy pewną rzecz, że jeżeli mamy liczbę właśnie, która ma swoje dopełnienie, czyli 8, 7, 1, to jak ją zsumujemy, no to z definicji musimy mieć te dziewiątki, nie? To jest nasza liczba, to jest dopełnienie, a to jest suma. To może by spróbować zrobić coś takiego, że dopełnienie będzie się równało suma minus liczba. Pięknie. Pięknie i łatwo. Jest jeden problem, jeden jedyny. Trzeba by obliczyć liczbę będącą ciągiem dziewiątek o odpowiedniej długości, nie? Bo jeżeli odwracamy liczbę 1, no to musimy dać 9 minus 1 jest 8, nie? A jak na przykład 1, 1, 1, 1, 1, no to tych dziewiątek musi być tutaj 5 i wyjdzie nam 5 ósemek. Małe to jest, ale to jest mało ważne. Musimy po prostu policzyć długość tej liczby dziesiątkowej i wygenerować jednocześnie liczbę składającą się z samych cyfr 9. Jak to zrobić? Zrobię sobie trochę miejsca.
Pamiętacie schemat Hornera? Albo mówiąc prościej, pamiętacie, jak się odcina kolejne cyfry, na przykład binarne od liczby? Mówiłem o tym wczoraj, czy przedwczoraj. Zastosujemy tutaj ten algorytm. Zobaczcie. Mam 100, mam tą liczbę słynną, na której działam, nie? Podzielę ją div 10 i powiedzmy, że odetnę resztę. To jest oczywiście div, to jest mod. I powiedzmy, że będę to robił do skutku, nie? Czyli jakby policzę, wyczerpię te wszystkie jej cyfry. Czyli 128 na 10, oczywiście div 10, bo tu dziesiątkowe są to liczby, 8. Przepisujemy tą dalej, 12. No przez 10 już jest tylko 1, reszta 2. Dalej, mamy 1 przez 10 jest 0, reszta 1. <laughs> Cały wielki trik, że żeśmy z powrotem uzyskali te cyfry tej liczby dziesiątkowe, a nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby policzyć, ile tych wierszy jest. 1, 2, 3, 4. Za czwartym razem otrzymaliśmy 0. I potrzebujemy liczby, która się będzie składała z czterech dziewiątek, nie? Musimy zbudować liczbę 9, 9, 9, 9, a tu ich ma być 4. Możemy to oczywiście zrobić osobno, osobną pętlą, ale zaproponuję taki sposób. Zobaczcie. Tu mam troszkę mało miejsca. Te cyfry, te mody nie są mi w ogóle potrzebne. Tutaj będę budował tą moją S. Na początku S wynosi, umówmy się, 0. To jest wcześniej, tu. I teraz tak, przy każdym obrocie pętli chciałbym tutaj wstawiać jedną dziewiątkę, dziewiątka, potem druga dziewiątka, trzecia, dlaczego ja to od tyłu piszę, to nie wiem, i czwarta, żebyśmy coś takiego otrzymali. Jak to zrobić? No dobra, krótko mówiąc, bierzemy to S, mnożymy razy 10, czyli trafia ono tu, i dodajemy jeszcze 9. I to jest nasze nowe S. To jest instrukcja, która nam będzie budować taką liczbę 9, 9, 9, 9, 9. Dobra, zbierzmy to od razu w algorytm.
Coś takiego. Krótkie dość, nie? Ta pętla się będzie kręcić ileś tam razy, powiedzmy 4 w tym przypadku, aż w końcu w L się zrobi nam 0, co jest nam w ogóle niepotrzebne. No, niepotrzebne. Zepsuliśmy sobie L. Oczywiście trzeba ją, nazwijmy sobie, że nasza liczba to jest N i przypisujemy ją do L najpierw, żeby ją sobie zachować. Tam zdaje się była N, tak. A D ma być wynikiem. Świetnie. Na końcu już możemy zrobić to, co chcemy, czyli D równa się ta suma, bo to same dziewiątki, minus nasza liczba n. Bo to będzie właśnie takie odejmowanie. No, już go tu nie mamy. I to jest odpowiedź. Przyznam się, że nie wklepałem tego do komputera, tylko to piszę z głowy, bo jest późno i nie zdążyłem. Także jak się okaże, że to nie działa, no to jutro napiszę sprostowanie. Dobra, to było pierwsze zadanie. Ok, zadanie drugie. Przychodzimy, patrzymy, mamy algorytm. No nie jest identyczny do tych, co żeśmy przerabiali, niestety. Chociaż jest tam jakieś połowienie przedziału trochę. Ale no dobra, nie trafiłem idealnie. Jak czytać ten algorytm? Zauważcie, że tu jest taka pętla. Ona zawiera w sobie taką instrukcję S staje się SDiv2, czyli zmniejszamy, czy też zmniejszamy liczbę albo zmniejszamy przedział, w którym jesteśmy dwa razy, znaczy o połowę. Wobec tego w końcu na pewno S stanie się jedynką, a w następnym kroku stanie się zerem. W momencie, gdy stanie się zerem, przerywamy tą pętlę. W środku, co mamy w środku? Te trzy linie, pomocnicza, TS, S, div2, to jest po prostu zamiana dwóch elementów miejscami, prawda? Tak jak przy każdym sortowaniu tablicy. Więc tam się robi coś w rodzaju sortowania, ale to potem powiemy, co to jest. Na razie nic nie wiemy. Widzimy algorytm, nie? Więc pętla wykonuje pewne zamiany, kiedy należy, to znaczy zawsze większy element stara się iść do początku. Akurat normalnie zawsze jest tak, że większy element idzie do tyłu, nie? Takie zamiany mamy bąbelkowe czy jakiekolwiek inne. A tu jest tak, że większy element idzie na sam początek. To jest ważne, to będzie ważne za chwilę. No dobra, weźmy sobie te dane i zróbmy sobie punkt 2, 2. Mamy szóstkę.
Oczywiście to jest pozycja pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Zielony widać chyba, nie? Chyba widać. Dajemy minus 4. I teraz porównujemy S i S div 2. S wynosi 2, S div 2 wynosi 1. Porównujemy te dwa elementy. Jeżeli tu jest większy, a tu jest mniejszy, to ten większy idzie. Tutaj tak nie jest. Zostawiamy. Dopisuję dwunastkę. Czyli mamy 6 minus 4, 12. S wynosi 3, ale div 2 to jest znowu 1, więc znowu porównujemy te dwie liczby. Tu jest większa, tu jest mniejsza. Wobec tego ona tu idzie. Mamy 12, minus 4 zostaje i tu mamy 6. Następna liczba idzie 27. To już jest kolumna 4. 4 div 2 to będzie tu. Więc najpierw porównamy z tą, a następnie jeszcze porównamy z tą. I co z tego wyjdzie? Tutaj się oczywiście zamienią, tutaj znowu się zamienią. 27 trafi na sam początek. Tu będzie 27, 12 się przesunie trochę dalej, 6 zostało, a minus 4 przesunie się przy pierwszej zamianie. Tak wyglądamy po wsortowaniu tej 27. Co tam idzie dalej? 26. To już jest pozycja piąta. Pozycja piąta, div 2 to jest znowu 2, więc będę ją porównywał z tą, a następnie z tą. No to porównujemy. To się zamieni, a to już się nie zamieni, to jest większe. Wobec tego 27 została, 26 przyjechała, 12 jest w tym miejscu. I ostatnia 8. 8. To jest pozycja już szósta. A szóstka będzie się porównywała z trójką i tak dalej. Czyli szósta pozycja z trzecią, a trzecia div 2 jest 1. Takie będą pary. Proszę bardzo. Ósemka tu pójdzie, dalej nie pójdzie. Czyli przepisuję to, co mam.
I według mnie taka będzie zawartość tablicy po wykonaniu sortowania tych wszystkich liczb. A teraz najfajniejsze, czyli podpunkt 2.3. No dobra, tam trzeba się pobawić w kompilator, czy też jakiś interpreter i prześledzić, ile razy ta pętla się obróci. No dobra, dla czwórki to jest zrobione, dla szesnastki jakoś tam się da zrobić, ale 1025? No chyba upadli na głowę. Nie upadli. Co tutaj trzeba zauważyć fajnego? Słuchajcie, to co widzimy, ten algorytm, to jest pierwszy etap sortowania przez kopcowanie. Kopiec to jest taka struktura, nie będę teraz tego tłumaczył, bo to sobie możecie doczytać. Ten kopiec jest trzymany w tablicy, on jest wtedy bardzo wydajny, a algorytm jest też małą ma złożoność, n log n, jest bardzo fajny, jest bardzo dobry. Zauważcie, co to znaczy wyznaczanie tego indeksu SDiv2 i potem porównywanie tych elementów. Tą tablicę mogę zapisać liniowo, ale gdybym ja ją zapisał w postaci takiego trochę kopca, trochę drzewa. Tu jest element pierwszy, potem drugi, trzeci, potem czwarty, piąty, szósty, siódmy, tu będzie potem ósmy i tak dalej, aż do 15. Tu sobie musimy takie drzewo zacząć wyobrażać. Drzewo, drzewo. W tym momencie przejście z elementu S na SDiv2 to jest zawsze przejście z tego elementu do jego rodzica. Albo tu, albo tu, albo tu. To ma taką po prostu własność, nie? Oczywiście 15 div 2 to jest 7, a 5 div 2 to jest 3, a 6 div 2 to jest 6, bo 6 div 2 to jest 3. Najpierw zapisaliśmy kopiec w postaci tablicy, ale teraz widzimy go w postaci drzewa. I teraz ten algorytm, jak mówię, to jest algorytm sortowania przez kopcowanie. Każdy krok, każde wykonanie funkcji d od k to jest po prostu przyczepienie elementu na sam koniec. To może być tu, może być tu, przy czym ten kopiec musi mieć tę własność kształtu tak zwanego, znaczy nie może być taki dziur, on musi być tutaj równy. Więc przyczepienie tego elementu, a następnie awansowanie tego elementu w górę, jeżeli jest większy niż jego rodzic.
Dobra, spróbujmy to samo zrobić tym drzewem. Teraz tutaj były indeksy, ale za chwilę na tym drzewie będę rysował te liczby, które są w tych indeksach. No to jeszcze raz sobie zbudujmy taki kopiec, ale już w formie drzewa. Na kartce on jest bardziej zrozumiały, jak jest drzewem. Dobra. Wstawiamy na początku 6. No i <clears throat> jego dzieckiem oczywiście jest minus 4. Porównujemy te dwie liczby i nic nie trzeba robić, ponieważ niżej jest mniejszy, wyżej jest większy. Następnie dopisujemy do tego drzewa dwunastkę. I tu się coś dzieje. Trzeba zrównoważyć kopiec. Ta dwunastka pójdzie tu do góry. Dobra. Czyli u góry dwunastka, tu była minus czwórka, na dół zeszła szóstka. I tu już jest pierwszy poziom zapełniony. Dopisujemy 27. Gdzie? No na pierwszej możliwej pozycji, czyli zaczynamy kolejny wiersz. Co my tu widzimy? Ta 27 pójdzie na samą górę, a to się obsunie. Dobra, obok narysuję. 27 poszło do góry, 12 spadło w dół, minus 4 spadło w dół, 6 zostało tam, gdzie było. I co? Dopisujemy 26. Gdzie? Gdzie jest miejsce? Tu jest pierwsze miejsce. To już jest zapełnione, więc tu je dopisujemy. 26. Dokąd to 26 dotrze? No, oczywiście tu. Mówiłem, że nie będę tłumaczył kopcowania, no i nagle tłumaczę kopcowanie. No, tak to właśnie jest. Co tu będzie potem? 27, tu dotarło 26, minus 4 zostało, tu się zamieniło, więc jest 12 i tutaj jest 6 i jak było 6, tak jest 6. Następna liczba to jest 8 i już w ogóle ostatnia. Dopisuję ją tutaj i widzę, że ona awansuje, ale tylko dotąd, tu już nie. Wobec tego na końcu mam tak, 27, 26, tu było 8, minus 4, 12 i tu spadło 6. I teraz pierwszy etap kopcowania zakończany jest w ten sposób, że czytamy te liczby no, w tej kolejności, w jakiej występowałyby w naszej tablicy, czyli warstwami.
Czyli tu, potem tu i potem tu. Czyli odpowiedź jest taka: 27, 26, 8, minus 4, 12, 6. Wszystko się zgadza. Myślę, że to jest dobra odpowiedź. I teraz tak. Ile razy w naszym, pytanie jest, ile razy w naszym algorytmie przejdziemy przez warunek pętli? No właśnie, gdyby to były najróżniejsze liczby, to po prostu nie mamy pojęcia, ponieważ ta wspinaczka może się skończyć po jednym kroku albo po dwóch krokach. No tu drzewo jest małe, więc nie było innych przypadków, ale w każdej chwili ten warunek może nie zadziałać, co znaczy, że pętla przestaje się kręcić. Ale mamy bardzo dużo szczęścia, bo w naszym temacie zadania jest powiedziane, że wstawiamy kolejne liczby całkowite od 1 do k minus 1. W związku z tym wstawiamy liczby coraz to większe i za każdym razem wiemy, że ta liczba, gdziekolwiek ona stanie, to będzie awansowała na samą górę. Na samą górę. Na przykład w przypadku dopisywania czwórki po 1, 2, 3 drzewo będzie wyglądało tak, to sobie można łatwo obliczyć. Doklejamy tą czwórkę na końcu, czyli tu, a następnie porównujemy ją, to znaczy tam jest warunek złożony, nie? Najpierw patrzymy, czy jest z kim porównać i porównujemy raz. Potem oczywiście ona się tutaj zamieni. Potem patrzymy, czy jest z kim porównać i znowu porównujemy. I jeszcze raz musimy porównać, bo tutaj nam zadziała ten warunek SDIF 2 ma być większy od 1 lub równe. Nie? Tutaj S wynosi 4, tu 2, tu 1. Wobec tego jeszcze do tej pętli raz wejdziemy, tam się wykona SDIF 2 i wyjdzie 0 i wtedy dopiero zakończymy tą pętlę. Dlatego też dla czwórki wykona się 3 porównania. I tu teraz trzeba uruchomić szare komórki, bo tak, gdy wypełnimy cały ten trójkąt, to tu będą liczby, to nie będzie miało, ta siódemka nie będzie tu, ona pójdzie do góry, ale tutaj będą liczby od 1 do do 7. Gdy przyjdzie do tego, że ósemkę dodajemy, to ona zacznie nam nowy plaster aż do 15. Potem tu będzie 16 i tak dalej do 31. Oczywiście za każdym razem ta liczba pójdzie na samą górę, ale chodzi mi o to, żebyście sobie zdali sprawę, że będą takie etapy rozbudowywania tego drzewa, nie? Że ono najpierw ma jedną warstwę, potem dwie, potem trzy, potem cztery, potem pięć. Dlaczego to mówię? Ponieważ na tej warstwie trzy porównania się wykonają. Na tej warstwie oczywiście dwa, na tej jedno. 4, 5. Pięknie. A teraz, kiedy my dojdziemy do tego 1025? Oczywiście dla 16 wychodzi nam, że będzie 5 porównań i to jest prawda. Przydałoby się coś tutaj pozauważać, nie? Te liczby to jest 2 do czwartej, nie? 2 do czwartej, tu jest 2 do trzeciej, 2 do drugiej i tak dalej, nie? Wobec tego, gdy wkładamy do kopca liczbę, która jest, którą z kolei? 2 katą z kolei, 2 do katej z kolei lub większą, aż do 2 do k plus 1, ale minus 1, bo 2 do k plus 1 już będzie się liczyło tu. Więc jeżeli to jest jedna z tych liczb, to jej liczba porównań wyniesie k plus 1. Widzimy to stąd, prawda? 2, 3, 3, 4, 4, 5, więc k, k plus 1. Wobec tego stąd wniosek jest dosyć prosty, że jak tu będziemy wkładać 1025, a wcześniej tu było 1024, to to jest, innymi słowy, zaczęło się od 2 do 10 i tak dalej. To znaczy, że jest to warstwa numer 11. I 11 porównań będzie tutaj potrzebne. 4 to jest 2 do drugiej lub więcej, więc 3. 16 to jest 2 do czwartej, k wynosi 4. Wobec tego porównanie jest 5, a jak to jest 1024 albo nawet 2000, bo to wszystko będzie w tej warstwie, to będzie im groziło 11 porównań.
Pamiętajcie, że to jest prawda, ale tylko wtedy, kiedy zawsze wkładamy na sam koniec największą liczbę, większą niż wszystkie inne, które są w kopcu, bo tylko wtedy wiemy, że ona musi przejść przez te wszystkie węzły i zostać na tym pierwszym węźle. No i tyle. Także oczywiście wiem, mogliście nie znać algorytmu sortowania przez kopcowanie, mogliście się w tym wszystkim potracić. No cóż, no za tą odpowiedź 1025 pewnie będzie jeden punkt, a za tą szesnastkę, którą da się zrobić ręcznie na piechotę, będzie też jeden. Także tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, jeżeli na razie wrzucam ten film tak jak jest, nie robię żadnych kodów, nic tam więcej nie puszczam, żeby po prostu odpowiedź była, bo już tam ludzie pytali. Pozostałych zadań nie będę dzisiaj robił, bo one nie są <laughs> algorytmiczne, a my jesteśmy algorytmiczni i złożonościowi. Dobra, no mam nadzieję, że Wam podobnie wyszło. Oczywiście, jeżeli udowodnicie, że coś się pomyliłem, to jak najbardziej you're welcome, to zaraz skoryguję. No i dzięki za oglądanie moich filmów, bo ostatnio teraz, no, podczas tej matury z infy naprawdę się fajnie posypało. Dobra, pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle pozdrawiam też TV Gry. Możecie komentować, jak przeczytam, to zapewne odpowiem, jak będą jakieś problemy. No mam nadzieję, że jeszcze nie śpicie i dzisiaj zobaczycie ten film, a jak nie, to jutro. No to siema. A tak właściwie to 4. I mówiłem, że jak zdejmę tą maseczkę, to będę nieogolony i będzie tak to wszystko wyglądało. No i właśnie się stało. No. Tak właściwie to 4.